Cześć, dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o zupełnie nowym tanim Smart TV, czyli Xiaomi TV Stick 4K. Ten sprzęt może Wam się wydawać znajomy i zaraz Wam powiem dlaczego. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić Xiaomi TV Stick albo inne przystawki Smart TV, to linki do nich znajdziecie w opisie tego filmu. Prowadzą one do znalezionych przez nas ofert na Allegro. No i kiedy nawet patrzymy na pudełko tego Xiaomi TV Stick 4K, to nam się przypomina zeszłoroczny Mi TV Stick, bo tak naprawdę to jest bardzo podobne urządzenie, także wizualnie. To jest w sumie, można powiedzieć, jego następca albo jego mocniejszy kolega, bo generalnie już rok temu miały wyjść dwie wersje przystawki, jedna Full HD, druga 4K, ale ta 4K jakoś nie wyszła, została tylko ta Full HD, a ta z 4K wychodzi teraz. Tamta się nazywała Mi TV Stick, ta się nazywa Xiaomi TV Stick i to wynika z tego, że Xiaomi generalnie zmieniło swoje nazewnictwo. Już nie ma smartfonów na przykład Mi 11T Pro, tylko jest Xiaomi 11T Pro, więc ten sam proces mamy tutaj. Także logo się zmieniło na przystawce, bo już nie mamy tego charakterystycznego Mi, tylko mamy Xiaomi. Więc tak naprawdę z różnic wizualnych to tyle, a teraz pokażę Wam, co znajdziemy w pudełku. No już nie bawiąc się w niepotrzebny unboxing, no to zestaw nie jest zbyt bogaty, jest taki standardowy. Mamy przystawkę, mamy zasilacz z kabelkiem mikro USB, mamy taką przeduszkę HDMI, gdybyśmy akurat potrzebowali, no i mamy pilota. I tak naprawdę no, trudno narzekać na ten zestaw poza jedną rzeczą, bo tutaj musimy wsadzić do pilota dwie baterie albo dwa akumulatory AAA, czyli małe paluszki. Nie ma ich w zestawie, trzeba je dokupić i wydaje mi się, chociaż nie jestem w 100% pewien, że rok temu te paluszki w zestawie były. Więc pamiętajcie, że ten sprzęt nie jest gotowy od razu do pracy, musicie do niego dokupić odpowiednie baterie albo akumulatory. Jeżeli chodzi o tę przystawkę, no to ona tak naprawdę wygląda dokładnie tak samo jak Mi TV Stick, z tą małą różnicą, że mamy to logo Xiaomi, o którym mówiłem. Nie zmienił się nawet port, bo nadal mamy ten stary mikro USB zamiast nowego USB-C. Nie jest to jakaś ogromna wada, no bo trudno na to moim zdaniem narzekać w urządzeniu, które będzie na stałe podpięte do telewizora, ale lepiej o tym poinformować. I jako że przez kilka miesięcy miałem okazję używać poprzedniego Mi TV Sticka, to Wam od razu mówię, ta część będzie się bardzo rysować. Dobrze, że to jest za telewizorem, bo za każdym razem jak to wyciągniecie, to tutaj zobaczycie kilkanaście albo kilkadziesiąt nowych rys. Ważna informacja dla pedantów. No i kolejna, to bardzo zbiera kurz, jak zresztą widać. Ja to przed chwilą przecierałem, a mimo to kurz dalej tutaj jest. Poza tym mamy tutaj HDMI.
I uprzedzając mniej technicznych użytkowników, bo to jest najczęstsze pytanie, jakie dostaję, kiedy mówię o przystawkach do telewizora. Tak, to zadziała z każdym telewizorem. Ma mieć tylko HDMI. Koniec wymagań. Naprawdę, zadziała z praktycznie każdym telewizorem. Nieważne jaki system, jaki producent, podłączacie i działa, bo to ma zastąpić ten procesor, ten system, to wszystko, co znajduje się w telewizorze. Telewizor sam w sobie pozostaje wyłącznie wyświetlaczem, a tutaj mamy mózg i serce. Oczywiście, jeżeli nie chcecie podpinać tego do telewizora, to nie ma problemu, żebyście podpięli sobie taką przystawkę do monitora albo do projektora, aby tylko dało się tam włożyć urządzenie z HDMI. I to są tak naprawdę jedyne rzeczy, o których musicie pamiętać. Więc przystawka wygląda tak jak w poprzedniej wersji, a jeżeli chodzi o pilota, to dla odmiany wygląda on tak jak w poprzedniej wersji. Praktycznie nic się tutaj nie zmieniło, też mamy takie drobne zmiany, że mamy inną ikonkę asystenta Google, bo wcześniej był chyba mikrofon. Tutaj mamy też inną ikonkę wejścia do różnorakich aplikacji, a poza tym to jest to samo, no czyli klawisze nawigacyjne, przycisk zatwierdzania, włącz, asystent, cofnij, wróć do ekranu głównego, Netflix, Amazon Prime Video, no i głośniej, ciszej. Nie ma tutaj wielkiej filozofii. Pilot plastikowy, nie żaden premium, ale nie trzeszczy. No i pilot jest oczywiście po Bluetooth, więc jeżeli wsadzicie tę przystawkę za telewizor, to nie martwcie się, że pilot nie będzie jej widział, bo ten problem po prostu nie wystąpi. Największą wadą poprzedniego Mi TV Sticka było to, że on miał za mało RAMu, przez co po pewnym czasie wychodziły problemy z płynnością. Ja mówiłem, że to się trochę zacina, ale teraz mogę Wam przyznać, że mówiłem o tym trochę za mało, bo ten problem po prostu wystąpił po długim czasie, więc jak nagrywaliśmy film, no to tak ja widziałem tylko drobne przycinki, a później nawet Wy mi pisaliście, że po paru miesiącach to się zacinało bardzo mocno. Ja się początkowo tego bałem właśnie przez ten 1 GB RAMu. Tutaj jest lepiej, bo mamy 2 GB RAMu, czyli tak jak na przykład w Chromecastie 4, więc no jak to po prostu działa już znacznie płynniej. Tutaj tego problemu z płynnością praktycznie nie ma. Ja widziałem takie drobne przecinki wyłącznie na samym początku, jak odpalałem wiele aplikacji naraz, plus inne aplikacje mi się instalowały, no chwilę po konfiguracji, ale to jest absolutnie normalne. Ale żeby nie było tak jak rok temu. Nie daję stuprocentowej gwarancji na to, że to będzie idealnie działać, chociaż wszystko wskazuje na to, że tak działać powinno. No i dlaczego ja tak myślę? Bo na przykład od paru miesięcy używam Chromecasta 4 i on też ma 2 GB RAMu i się nie zacina. Działa bardzo płynnie, więc w tym przypadku powinno być tak samo.
Jeżeli chodzi o inne różnice, no to mamy tutaj Wi-Fi dwuzakresowe, ale takie naprawdę dwuzakresowe, że mamy i 2, i 4, i 5 GHz. W poprzedniej wersji były z tym problemy, że ludzie próbowali się podłączać do 5 GHz, ale im to nie do końca działało. Tutaj póki co na sieci 5 GHz właśnie ten Mi TV Stick działa bez żadnego problemu. Mamy tutaj też Bluetooth 5.0, a nie 4.2, ale wątpię, że ktokolwiek to zauważy. No i generalnie co o tym można więcej powiedzieć? Działa dobrze, nie będziecie narzekać już na to, że jest stary Android 9, bo mamy tutaj znacznie nowszego Androida 11, ale nie jest to system Google TV, to jest system Android. Dla jednych to będzie zaleta, dla drugich wada. Jak ktoś lubi nowości, to będzie wada, bo on chce mieć nowy system, żeby mu Google podpowiadał, co ma oglądać i tak dalej. Ja przyznam szczerze, wolę tego klasycznego Android TV, którego mam też na telewizorze. On dla mnie jest jakiś bardziej logiczny, nie ładniejszy, ale bardziej logiczny na pewno i wydaje mi się, że to jest wyłącznie kwestia mojego przyzwyczajenia, więc też weźcie na to poprawkę, bo ja z tego Android TV w różnych wersjach no korzystam już od 4 lat. Jednak tak naprawdę największą różnicą między tą przystawką a Mi TV Stickiem zeszłorocznym jest fakt, że tutaj mamy rozdzielczość 4K, a nie Full HD, więc jeżeli dla kogoś te Full HD to za mało, no i oczekuje też płynniejszej pracy, o czym mówiłem przed chwilą, no to ta przystawka będzie znacznie lepsza, bo te 4K już zrobiło się standardem i jest nawet w tanich urządzeniach, nawet tanie telewizory te 4K obsługują. No więc jeżeli szukacie przystawki, która taką rozdzielczość obsługuje, no to jak najbardziej coś takiego można kupić. Powiem szczerze, że podczas korzystania z tego Mi TV Sticka 4K no nie miałem jakichś wielkich problemów. Konfiguracja banalna, zwłaszcza jak macie smartfon z Androidem, bo wtedy otwieracie aplikację Google'a, mówicie OK Google, skonfiguruj moje urządzenie i dalej klikacie dalej, dalej, dalej i magia się dzieje. Z działaniem też nie ma problemów. Wszystkie tak naprawdę serwisy streamingowe tutaj mamy, bo jest Netflix, Canal Plus, HBO Go, Ipla, Player, jakieś Rakuteny, YouTube oczywiście, CDA. Generalnie jeżeli jakaś aplikacja ma wersję Smart TV, no to tutaj jest, bo jeżeli na przykład chcemy grać na GeForce Now, to też możemy to jak najbardziej zrobić. No i właśnie ten Xiaomi TV Stick 4K obsługuje nie tylko 4K, ale też takie technologie jak Dolby Vision czy Dolby Atmos. Mogłoby się wydawać, że przeznaczone dla urządzeń z najwyższej półki, a tutaj cyk, przystaweczka od Xiaomi, niezbyt droga i właśnie te technologie obsługuje bez problemu, działa z moim telewizorem, bo podłączałem właśnie tę przystawkę do LG OLEDa 4K i wyświetlały mi się nawet komunikaty, że w tym materiale to będzie Dolby Vision, w tym Dolby Atmos. Poprawnie to zostało wykrywane i poprawnie to działało. I tak naprawdę to wszystko, co mam Wam do powiedzenia o tej podstawce. Ja mógłbym Wam ją polecić w ciemno, gdyby nie jedna drobna rzecz. I chodzi tutaj o cenę tej przystawki, która oczywiście nie jest zła, bo wynosi na start jakieś 339 zł, I moim zdaniem to jest produkt wart swojej ceny, warto go kupić, jednak w tej samej cenie mamy Chromecasta 4 od Google'a. I tak naprawdę tutaj nie mamy już żadnego wyboru, jeżeli chodzi o opłacalność. Mamy jakieś szczegóły, że tutaj mamy 8 GB pamięci wewnętrznej, w Chromecastie mamy 4 GB, ale w obu przypadkach to jest aż za dużo miejsca na kilka aplikacji Smart TV, więc to nie jest problem. Obie przystawki działają odpowiednio płynnie, chociaż Chromecast jest od Google'a, więc Google bardziej będzie dbał o optymalizację, a także o aktualizację, więc wydaje mi się, że ten Chromecast będzie dłużej po prostu dostawał swoje aktualizacje do Androida, do swojego interfejsu. A tutaj w przypadku Xiaomi może być z tym różnie. I nie możemy tutaj mówić o tym, że któraś jest bardziej opłacalna, bo cena jest ta sama, funkcje są te same. Jedyna największa różnica to jest fakt, że w Chromecastie mamy nowszego Google TV, a tutaj mamy Android TV w wersji 11. I ja Wam nie powiem, który system jest lepszy, który gorszy, bo Google TV jest nowszy, ma trochę więcej funkcji, ale mi bardziej podoba się właśnie ten Android TV, dlatego że dłużej z niego korzystałem, jak wspominałem, kwestię moich przyzwyczajeń. I tak naprawdę wybór tutaj to jest kwestia wyłącznie preferencji, no i tego, jak wierzycie w Xiaomi i to przez jaki czas będzie dostarczać aktualizację do swojego urządzenia. Ja sam nie do końca bym wiedział, co mam wybrać, ale chyba jednak zdecydowałbym się w tej cenie na Chromecasta 4, no przez to, że to jest bezpośrednio od Google'a. No i Google będzie o ten swój produkt dbał, ale jeżeli lubicie sprzęty Xiaomi, jeżeli wcześniej mieliście też urządzenia Xiaomi i nie chcecie zmieniać swoich przyzwyczajeń, nie chcecie zmieniać pilota, to jak najbardziej możecie zdecydować się na taką przystawkę. No więc pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić Xiaomi TV Stick 4K albo Chromecasta 4, no to odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. Prowadzą one do znalezionych przez nas ofert na Allegro, więc nie musicie nigdzie tych ofert szukać. Dodatkowo kupując z nich wspieracie nasz kanał, więc zapraszam do kupowania. Poza tym standardowo łapka w górę, albo nie, dobra, dajcie tę łapkę w górę, bo to nie ma sensu, ale jednak algorytm napędza, to dajcie. Subskrypcja, żeby było nas w tej pająkowej rodzinie więcej. Dzwoneczek, żeby widzieć nasze filmy szybciej, zaraz po tym jak zostaną opublikowane. Ale najważniejsze są komentarze, bo napiszcie, co sądzicie na temat tej przystawki, co sądzicie na temat nowego Chromecasta, a może mieliście poprzednią wersję tej przystawki od Xiaomi i napiszcie, czy Wam się podobała, czy nie, albo generalnie z jakiego Smart TV korzystacie i czy jesteście z niego zadowoleni. W ten sposób pomożecie innym osobom, które akurat będą szukać swojego Smart TV. A tymczasem widzimy się niebawem w kolejnych materiałach. Do zobaczenia. Cześć!